Cześć, witajcie ponownie na Weszło Fuksem. Cały czas trwa mundial, więc cały czas y, typujemy. Mm, ale zanim oczywiście do typowania, pamiętajcie o subie, o lajku i o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami, a także o rejestracji z linku poniżej, ponieważ jeśli zarejestrujecie się z linku poniżej, no to otrzymacie od nas freebet w wysokości dwudziestu pięciu złotych przy depozycie co najmniej pięćdziesiąt złotych, także pięćdziesiąt procent więcej jest dla Was. Wydaje mi się, że uczciwa opcja. Link jest w opisie tego filmu, stamtąd rejestracja, która trwa minutę, dwie i jesteście z nami w grze, z nami w domku. Co ja dzisiaj gram? Ja dzisiaj gram przede wszystkim Brazylię, bo po prostu wydaje mi się, że tam jest tyle jakości, że spokojnie poradzi sobie kadrę Canarinhos ze Szwajcarami. Będzie to zwycięstwo. No i gram też po całkiem naprawdę niezłym kursie wygraną Portugalii z Urugwajem dwa zero dwa. Portugalia miała swoje problemy z Ghaną, kiedy tam Gańczycy ją gonili. Jeszcze w końcówce bramkarz Portugalii chciał podarować Gańczykom piłkę. Natomiast szczerze mówiąc, być może stawiam Ghanę nawet wyżej niż, niż Urugwaj, ponieważ Urugwaj jest drużyną starą, która nie ma przyszłości jak dla mnie na tym turnieju i może nawet nie wyjść z grupy. Dlatego sądzę, że Cristiano Ronaldo wsparty Rafaelem Leao, Leao czy Joao Felixem sobie spokojnie z Bruno Fernandesem przede wszystkim oczywiście też poradzą z kadrą Urugwaju, a że kurs jest naprawdę, naprawdę wartościowy, dwa zero dwa, warto to zagrać. Gram to za trzysta złotych, do wygrania mam siedemset siedemdziesiąt cztery. Nie boję się, stawiam. Nie tylko ja dzisiaj gram, bo gra też mój kolega, przyjaciel Mateusz Rokuszewski i on ma na kuponie coś zupełnie odwrotnego niż ja, bo on ma, okazuje się, Portugalia, Portugalia Urugwaj iks dwa. Ciekawie, ciekawie. Musiałem go spytać, dlaczego tak, ale na pewno miał swoje powody. A Brazylia, Szwajcaria to powyżej półtora, pół, pół strzału, przepraszam, powyżej pół strzału Viniciusa. I on też za trzysta i do wygrania siedemset pięć złotych, więc u mnie troszeczkę więcej. I na pewno komuś, albo mi, albo jemu ten kupon nie wejdzie. Jest też kupon mojego wroga Damiana Smyka. Damian zagrał Też inaczej, Portugalię z Urugwaj na remis i Koreę Południową z Ghaną na Ghanę. I on tutaj już gra o wielką pulę, bo z dwustu pięćdziesięciu złotych ma do wygrania ponad dwa tysiące. No zobaczymy, komu wejdzie. Rejestrujcie się z linku poniżej, dołączajcie do grania ze m-, z nami. Mamy też dla Was oczywiście konkurs. Typujecie wynik i strzelca bramki w meczu Portugalia-Urugwaj. Trzy pierwsze osoby, które zrobią to dobrze, w komentarzu pod tym filmem otrzymają freebet w wysokości pięćdziesięciu złotych. Tak więc są dwie opcje na freebeta, albo poprzez konkurs, albo poprzez rejestrację z linku poniżej. Do tego i do tego zachęcam.